Ty bardzo dużo przeszłaś e, w swoim życiu, będąc młodą dziewczyną. Jak e, to na ciebie wpłynęło? Jak cię ukształtowało?
Ukształtowało mnie na pewno na to, żeby w każdym momencie być gotową na wszystko, nawet na te najgorsze scenariusze. Oprócz tego, wiadomo, cierpię na dwubiegunówkę, to nie jest coś, co pomaga mi w codziennym życiu. Natomiast też dzięki terapii udało mi się sobie jakoś z tym radzić. No to nie są łatwe rzeczy, ale jakoś tak to życie udało mi się poprowadzić, żeby wyjść na prostą.
A tęsknisz czasami za na przykład swoim tatą?
Ojej, bardzo codziennie. Tak na co dzień zapominam kompletnie o jego śmierci. Wydaje mi się, jakby nadal był tu z nami i dopiero jest taki moment zawsze, każdego dnia pod koniec, jak idę spać, że sobie o tym przypominam i mam takie wrażenie, że Boże, jak ja, jak ja mogę tak normalnie żyć, jak ja sobie mogłam z tym tak poradzić? To nie było proste, ale z, teraz z tej perspektywy to wygląda, jakby to było takie o hop siup.